Maciek Grajewski z licealnej pierwszej D często wdaje się w bijatyki i ma z tego powodu problemy z zachowaniem i ocenami. Dyrektor szkoły wezwał chłopaka na rozmowę.
Za każdym razem z tych bujek wychodzisz bez szwanku.
Dobrze, no to następnym razem dam się pobić.
Nie, następnym razem wylecisz z tej szkoły, jasne? Maciek, ja nie żartuję. Wraz z Radą Pedagogiczną ustaliliśmy, że damy ci ostatnią szansę, rozumiesz?
Rozumiem.
Nie będziesz się bił, nie będziesz przeszkadzał w zajęciach i weźmiesz się do nauki, zwłaszcza z matematyki.
Ale jestem strasznie słaby z matmy.
No i właśnie dlatego musisz się wziąć do roboty, jasne?
Dyro mnie konkretnie dojechał. No ale przynajmniej nie wyleciałem ze szkoły. Koniec z bijatykami, muszę to jakoś ogarnąć. No gorzej z ocenami, jak ja mam je poprawić, jak jestem kompletnie ciemny z matmy?
Dziękuję na dzisiaj. Mam nadzieję, że przyłożycie się do tego projektu, ponieważ to będą bardzo ważne oceny.
Ej, Kasia, poczekaj.
Mateusz, bardzo proszę, chodź do mnie.
Tak, wiem, Maciek, nie masz czasu robić tego projektu, zrobię go sama.
No co ty, chcę się tym zająć.
Co? Przecież ty żadnego zadania z matmy nie zrobiłeś.
Powiedzmy, że staram się zmienić, no i naprawdę chcę to z tobą zrobić. No i mam nadzieję, że też przy okazji się czegoś nauczę.
O wow, nie wiem, co ci się stało, no ale dobra, to zrobimy to po lekcjach?
No okej, pewnie, jasne.
Dobra, obgadamy to później, ja lecę do biblioteki.
Okej, cześć.
Mateuszowi nie podoba się, że Kasia zamiast pójść z nim do kina, będzie przygotowywać projekt razem z Maćkiem.
Aha, czyli najpierw mówisz mi cześć, a teraz mi ciśniesz?
Masz się odczepić od mojej dziewczyny, pajacu.
Dziękuję bardzo. O nie, pajac to nie do mnie.
To przestań pajacować i zostaw Kaśkę w spokoju.
Kto kogo nazywa pajacem?
Ona idzie ze mną dzisiaj do kina, więc zapomnij o jakimś głupim projekcie z matmy.
Ojejku, wiesz co, wzruszyła mnie twoja historia.
Mateusz, wszystko okej?
Mateusz chciał tylko powiedzieć, że bardzo kibicuję naszemu projektowi z Majcy.
To prawda?
Tak, i nie będę wam przeszkadzał. No i już wiem, jak go pokonam. Sprowokuję go tak, żeby rzucił się na mnie najlepiej przy wszystkich, żeby potem poświadczyli udyra. Ten pajac wyleci ze szkoły i nie będzie już żadnego projektu z matmy ani umawiania się z Kasią.
A przejrzałbyś ten projekt?
No jasne, tylko weź najpierw ogarnij tego swojego chłopaka.
Co się stało?
Nie wiem, naskoczył na mnie, wyzywał i chciał mnie pobić.
Naprawdę.
No najchętniej to ja bym mu przywalił, no ale jak to zrobię, to wtedy wylecę na bank ze szkoły.
Mateusz zawsze był zazdrośnikiem, ale to, co on teraz robi, to przychodzi ludzkie pojęcie. Przecież ja robię projekt z kolegą z klasy, a on co? Prowokuje go, robi jakieś awantury, jakiś cyrk normalnie. Przecież Maciek mi się nawet nie podoba.
No wiesz, dopóki nikogo nie pobije, to nic mu nie grozi.
A jakby ciebie pobił?
Co? Nie, nie ma takich szans, stary.
No ale nie na serio, to tylko na niby.
Nie, stary, nie mieszaj mnie w to.
Dobra, nie to nie. Znajdę sobie kogoś innego chętnego na łatwą kasę.
No dobra, dobra, powodzenia.
Wcale nie muszę prowokować Maćka do bójki. Wystarczy, że wkręcę wszystkich, że kogoś pobił. A na pewno znajdzie się ktoś, kto za kasę zgodzi się skłamać.
No ale nie będę miał później u niego żadnych kłopotów za to?
Obiecuję ci zero problemu, a 5 dych na ulicy nie leży, prawda?
No tak, ale...
To chyba należy do nas, nie?
Stary, to za tą bluzę, którą lano oblałeś. Teraz jesteśmy jeszcze winni 450 zł.
O!
Co ci chodzi?
Ty, mamy bilety do
Co wy robicie, co? Chyba mu już starczy, no.
Ale to nie twoja sprawa chyba, nie?
Moja sprawa? Już mu starczy, oddajcie mu te pieniądze.
Szukasz guza? Powiedz mi.
Nie, nie szukam guza. Po prostu mu starczy, też go nie lubię, ale będzie oddać mu te pieniądze.
Pieprzaj w ogóle.
Nie wiesz, nie mówi, gdzie mam iść.
Stary, nie będziesz mówił, kiedy mam go pomylił.
Bo ci się
Stop, stop, panowie! Ej, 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 wystarczy, co wy tu wyprawiacie?
Panie dyrektorze, oni zaczęli.
Oczywiście, jak zawsze.
Ten psychol nas zaatakował.
Psychol? Mateusz, powiedz, jak było.
Mateusz?
Ja tędy tylko przechodziłem.
Co? Mateusz, jak możesz tak? No powiedz w końcu prawdę, jak było.
Dobrze, stop, wystarczy, Maciek, wystarczy. Wy trzej do mnie, macie poważne kłopoty, a ty największe.
Panie dyrektorze, możemy na chwilę?
Mateusz ma wyrzuty sumienia i postanawia
No chodź. Coś się stało?
Mateusz chce powiedzieć coś panu, prawda?
powiedzieć prawdę.
Szłam.
No, bo wtedy na boisku to Maciek naprawdę mnie obronił. Tamtych dwóch na mnie napadło.
Panie dyrektorze, Maciek naprawdę się zmienił na lepsze. Teraz chce też robić projekt ze mną z matematyki.
Bardzo się cieszę, ale to go jeszcze nie usprawiedliwia.
Ale to wszystko moja wina. Ja go chciałem sprowokować, żeby mnie pobił i wyleciał ze szkoły, ale on się nie dał. A później jeszcze stanął w mojej obronie.
Maciek, to prawda?
No tak, nie mogę go tak zostawić.
To bardzo szlachetne, że stanąłeś w obronie kolegi. Ale kiedy ty wreszcie zrozumiesz, że przemoc to nie jest żadne rozwiązanie?
No już właśnie zrozumiałem.
Oby, oby. Mam nadzieję, że czegoś was to nauczyło.
No, nas już nauczyło. Gorzej z tamtymi dwoma, co mnie napadli.
Z nimi też sobie porozmawiam, nie martw się. Dziękuję, że do mnie przyszliście.
My też dziękujemy. I do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. Sorry za tą akcję.
Tak, i tak cię nie lubię.
Ja ciebie też.
Nie musicie się lubić, żeby się chociaż tolerować, prawda?
Tak.
Spoko. To ja spadam.
Przepraszam.